trzysta złotych?
Prawie trzysta pięćdziesiąt, średnio tyle.
Jeśli ktoś przeniesie swój kredyt hipoteczny do innego banku, może zaoszczędzić trzysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie?
To zależy, jaką ma marżę, ale jeśli brał kredyt po ostatnich podwyżkach stóp procentowych, to na średniej wysokości kredycie hipotecznym coś takiego.
Ja pitole.
Chcesz to zrobić, Zdzichu?
No pewnie, że ja chcę, a nie muszę ci za to płacić.
Twój nowy bank mi zapłaci.
A stary bank co na to?
Mm, oni zarabiają około dwadzieścia pięć i pół miliona złotych dziennie. Jakoś sobie poradzą.
Czyli bycie lojalnym wobec swojego banku to coś złego.
To zależy, jak lubisz wydawać trzysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie więcej niż musisz.
No nie bardzo.
Ja też nie. To co, podpisujesz, bo potrzebuję tych papierów, żeby zacząć działać.
Dobra, dobra, już podpisuję. A to tak każdy z ulicy może sobie przyjść i zmienić?
Generalnie tak, wystarczy, że kliknie tutaj i umówi się ze mną na bezpłatną konsultację.
Ja pitole, to ty na tym miliony wyczepiesz.
Czy ja wiem, tylko niewielki odsetek osób faktycznie zmienia bank, reszta zostaje lojalna i przepłaca.
<laughs> Dzbany! To zanim te papiery do nowego banku zaniesiesz, szybki rozchodniaczek, żeby mi tam nowy, ładny kredyt zrobili.
Ech.